I kolejne zadanie. Oblicz obwód trójkąta równobocznego, którego pole wynosi dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech centymetrów kwadratowych. Mamy policzyć obwód, czyli potrzebujemy bok trójkąta równobocznego, a mamy jego pole. Pole równa się dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech centymetrów kwadratowych. Wiemy, że wzór na pole trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. I tutaj naprawdę polecam znajomość wzoru, bo bez tego wzoru będzie po prostu trudno, trudniej rozwiązać to zadanie. Porównamy teraz te, dwa, te dwie wielkości, ponieważ pole wynosi dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech i wiemy, że wzór na pole jest taki, zatem z tych dwóch wynika, że a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery to nic innego jak dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech. Teraz, żeby się tutaj pozbyć tego ułamka, pomnożę sobie przez cztery, a zatem a kwadrat pierwiastek z trzech równa się cztery razy dwadzieścia jest osiemdziesiąt, cztery razy cztery szesnaście, czyli dziewięćdziesiąt sześć pierwiastków z trzech. Podzielimy obustronnie przez pierwiastek z trzech, czyli a kwadrat będzie równe dziewięćdziesiąt sześć. Wobec tego a to będzie pierwiastek z dziewięćdziesięciu sześciu. Tu oczywiście centymetry byłyby kwadratowe, a zatem tu mamy zwykłe centymetry. No i teraz zobaczymy, czy da się coś wyłączyć przed znak pierwiastka. W związku z tym dziewięćdziesiąt sześć podzielimy sobie, rozłożymy na czynniki pierwsze. I teraz tak, dziewięćdziesiąt sześć podzielić na dwa to będzie czterdzieści osiem. czterdzieści osiem da się podzielić na dwa, to będzie dwadzieścia cztery. To też się da podzielić na dwa, to mamy dwanaście. dwanaście podzielimy na dwa, to mamy sześć. sześć na dwa to mamy trzy i trzy na trzy to mamy jeden. I teraz rozpiszemy sobie, że a to się równa i teraz tak, tutaj mamy dwie dwójeczki, to jedna reprezentuje dwa razy. Znowu mamy dwie dwójeczki, to jedna jest reprezentantem razy dwa i razy, tu już się tak nie da wyłączyć, czyli dwa razy trzy pierwiastek z sześciu. Wobec tego mamy dwa razy dwa, cztery pierwiastki z sześciu centymetrów. No i to jest oczywiście bok trójkąta równobocznego, to jego obwód. Ile bok, boków trójkąt równoboczny ma? trzy. A zatem trzy razy cztery Pierwiastki z sześciu centymetrów. trzy razy cztery mamy dwanaście pierwiastków z sześciu centymetrów. Tu może jeszcze wytłumaczę, dlaczego tak robię, bo pierwiastek dwa razy dwa byłoby cztery, a pierwiastek z czterech to jest dwa, czyli wystarczy jedną dwójeczkę wyłączyć. Te, które nam się tutaj fajnie powtarzają, wyłączamy tak jakby jednego reprezentanta do przodu i wtedy pod pierwiastkiem zostaje to, co się nie powtarza. dwa razy trzy mamy sześć.